Siemaneczko, z tej strony X D X D X D jeden dwa jeden i dzisiaj będziemy wykonywać questa w Margonem od Sir Galiena. On się znajduje w Ithan. Jest tutaj, tutaj jest. Ja, ja właśnie tutaj stoję koło niego i będziemy wykonywać sobie questa na dwudziesty pierwszy level. Ja sobie już u niego zamówię questa. Tak, tak. Dobra, mamy rozpoczęto quest. Dobra, pomóż panu Sir. Dobra, idziemy tak tu. Mamy pozabijać wszystkie pająki. Także zobaczymy, ile ich tu. Dobrze, czyli będziemy sobie schodzić cały czas w dół. Najwięcej chyba będzie tych pająków normalnych, ale nie wiem. Mm, o, tutaj jak ich widać, jest ich już więcej. Okej, już normalnych pająków nie będę musiał. Duży pająk, jeden pokonany. Dobra, tych już nie muszę zabijać. No to nocny pająk, jeden, dwa. Tak, i dwa. Zielone pająki, czerwone pająki i trujących i czerwonych pająków jest ich najwięcej. Pająk krzyża. Także zabijamy z tego. No i duży pająk. Nie będę. A właśnie tu mam taki.
A ten się poda śnieg. What the fuck?
Także tutaj se zabijamy te pająki bez problemu. Jak widać, nic mi nie odbierają H P. No i przechodzimy na tych, na tych pająków lepszych. Także one mi już mi trochę odbierają H P. Trujące pająki. Serio, aż tyle ich muszę zabić. Jaka jest to wielka grota. O, trochę wielka. Nie powiem, ale trochę wielka. Ech. Dobrze, zabijemy sobie te dwa. Chyba tam jeszcze widzę jednego. I przejdziemy sobie do następnej groty. Tak, widzę jeszcze tutaj chyba jednego. Zobaczymy, o, jest jeden. Ech.
Przy od razu sobie wyekspię level. Także już mamy ich sześć. Co bardzo dużo to jest. A trochę H P mi już zabierają. E, nie powiem, że nie. Teraz się będę musiał leczyć. Właśnie tu sobie kupiłem mikstury. pięćdziesiąt to sto smoczy West. E, to sto. Dobra. Ostatniego atakujemy trucią, który truje i czerwony pająk. Nadszedł pora na ciebie. Atakujemy cię. Czerwonych pająków jest najwięcej, tak jak mówiłem. Zabicie jeszcze. Dobra. Więc zejdziemy tu. Zielony pająk. Dobra, uleczę się. Zabiję go. O, dużo H P mi odbierają. Już teraz to na pewno będzie ciężko. Aby mnie same nie atakowały. Nie ma to już czerwone. To są jakieś czerwone pająki. Za, będziemy sobie je atakować. Tutaj jeszcze są tutaj czerwone pająki. Szkoda, że jak nie ma takich miejsc, gdzie są obok, to czemu nie zrobię grupy? Właśnie to jest w tym głupie. Teraz na przykład mógłbym sobie zjechać za jednym razem te grupki. Jedną grupkę sobie będę mógł zjechać i tak będzie, to jakby było lepiej. Dobrze. Ile ich już mamy? Siedem. Potrzebujemy dziesięć. To już nic nie ma. Tam jest wyjście, a my wyjście nie chcemy. Nie chcemy. O, są jeszcze trzy. Tam na dole jeszcze jest jeden. No i tutaj ostatni. I sobie chyba dobijemy nowy level. A, nie. Nie dobijemy sobie jeszcze levela następnego. Dobrze. A, aktywne questy. Pająk krzyżak, zielony pająk. Co? Jeszcze muszę zrobić? Zielony pająk.
Mam i następny. Dobra, ja to nie chcę. Ile? Nocny pająk. Aha, czyli będziemy już sobie powoli wychodzić z tej mapy. Dobra. Co jeszcze dam jeden punkt w siłę. I wychodzimy. Wychodzimy powoli.
No to to tak przed na dwanaście do roweru?
Nie wiem. Także. Także. Coś mi zrobił. No, no i se akurat dalej jedziemy. Se, tak, przechodzimy se. Przechodzimy sobie. No i mam jeszcze nocny pająk i pająk krzyżak. Jeden zabił. Dobra. Pająk krzyżak i nocny. Ach. Dobra, już sobie wyjdę. Nie ma tu jeszcze nocnego, tylko tu bym już miał to z głowy. Ale trudno, dobrze. Wychodzimy sobie, o, jest tu jeszcze nocny jeden pająk i sobie... O, jeszcze zobaczę, co mamy do zabicia. Chyba tyle. Wróć do Sir Galiena po nagrodę. Dobrze. Już idziemy do ciebie po nagrodę. Ach, muszę sobie jeszcze jechać. Dobra. Wojownikiem, a więc wybrałem sobie broń odpowiednią dla profil. A więc kim jesteś? Wojownikiem, łowcą, magiem. No i tak zakończyliśmy quest. No i mamy jednoręczną. Co? Wbiliśmy sobie następny level. A mamy jeszcze coś z niego wykonać? Nic. Także dzięki. Dostaliśmy broń. Broń, która ma sto czterdzieści sześć ataku do stu siedemdziesięciu ośmiu. A ja mam dwuręczną, która jest dwa razy lepsza, ale siły plus piętnaście, do tego I S A, który się bardzo przyda. Także założę sobie to. O, bardzo mi spadło, bardzo mi spadło, powiem tyle. Bardzo mi spadło, dlatego sobie to sprzedam na aukcji. Jeszcze tutaj mam taki mieczyk, co sobie robiłem. Miecz Żywiołów. <laughs> Ciężko się to na mnie wymawia. No i bardzo o wiele lepszy, o wiele lepszy na dwudziesty piąty level. Nie będzie dwuręczny, ino będzie pół, półręczne. Także będziemy mogli sobie mieć jeszcze tarczę. To to jest na plus wychodzi. To co już kupiłem. No. Także w tyle. W tym odcinku y, wykonaliśmy sobie quest. Także dostałem broń. No. Miecz Sir Galiena, no. No i no i no i ten. No także dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie.